Niedługo idę siedzieć. Tak pomyślałem, że żeby tego biednego stara odciążyć i żeby ktoś od czasu do czasu, jak mnie nie będzie, przekręcił tymi kółkami, żeby te opony nie stały cały czas w jednym miejscu. Bębny, żeby się nie... Zaraz jeszcze wejdę do środka, kilka razy zahamuję, żeby te bębny... Tak to wygląda. Można by co prawda wjechać tym samochodem do garażu. O, tutaj. Ale nie ma sensu blokowania garażu, bo zawsze tutaj jakieś roboty trwają. Co tu dzisiaj jest w tym antyku, bo to chyba nie pierwszej młodości. O, ja pierdzielę. <clears throat> A, bo tu był chyba silnik do wymiany, z tego co kojarzę. Także no nie ma sensu wjeżdżać tym starym do garażu i blokować miejsce. Niech tam chłopak robi robotę, robi robotę. <laughs> No dobra. Tam jakiś agregat za płotem pracuje. No, powietrze już nabite, tak na styk ten przewód starczył. No, tutaj mam takie wejście zewnętrzne na powietrze. No i pytanie brzmi, czy Star wróci jeszcze na szlak? Nie wiem. Natomiast ci, przez których idę do pierdla, niech ich jasny trafi szlag. I tyle. Ostatni, może przedostatni filmik.